Zamknij oczy. Weź spokojny oddech i wyobraź sobie, że w dłoniach trzymasz coś bardzo ciężkiego. Może to strach, może potrzeba kontroli, może ktoś, kogo nie potrafisz puścić. Trzymasz tak długo, że zapomniałaś, jak to jest mieć wolne ręce, jak to jest oddychać bez napięcia. Ale dziś nauczysz się puszczać, bez walki, bez wymuszania czegokolwiek na życiu. Bo to nie ty masz trzymać cały świat. To życie chce przytrzymać ciebie. Poczuj, jak z każdym wydechem coś z ciebie odpływa. Ciężar oczekiwań, strach przed tym, co będzie, lęk, że jeśli odpuścisz, rozpadniesz się, a jednak to właśnie puszczenie przynosi ulgę. Wyobraź sobie, że stoisz nad wodą, w dłoni trzymasz liść, symbol tego, co już ci nie służy. Powoli wkładasz go do rzeki. Nie szarpiesz, nie żegnasz się dramatycznie. Po prostu pozwalasz mu odpłynąć i obserwujesz, jak życie niesie go dalej bez ciebie, a ty, ty zostajesz z pustymi rękami i ogromnym spokojem. Od dziś możesz ufać, że jeśli coś ma zostać, zostanie, a jeśli coś odchodzi, robi miejsce na nowe. Nie musisz kontrolować, nie musisz wiedzieć. Masz prawo ufać sobie, rytmowi życia i temu, że to, co dobre, już cię szuka. A teraz powiedz mi, co ty trzymałaś zbyt długo. Czemu dziś pozwoliłabyś odpłynąć? Co poczułaś, gdy odpuściłaś? Zostaw komentarz, podziel się, bo czasem jedna decyzja zmienia wszystko.